Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć hotspot na telefonie Sony Xperia dziesięć siedem. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj wybieramy sobie zakładkę sieci internet, a następnie hotspot i tethering. Tutaj możemy włączyć przenośny hotspot lub go wyłączyć. Jeżeli naciśniemy na napis przenośny hotspot, będziemy mieli więcej opcji do naszego hotspotu. Możemy tutaj zmienić sobie nazwę, możemy zmienić zabezpieczenia, zmienić też jego hasło lub podejrzeć po prostu, jak ono wygląda. Możemy też wyłączyć opcję, żeby hotspot samodzielnie wyłączał się po dziesięciu minutach nieaktywności lub włączyć sobie taką opcję. I możemy sobie też wyłączyć opcję używania tylko pasma dwa przecinek cztery gigaherca. W ten sposób włączymy sobie możliwość korzystania z pięciu gigaherców, przez co będzie, nasz hotspot będzie szybciej działał. Warto się jednak liczyć z tym, że przy pięciu gigahercach nasz, nasze dane komórkowe mogą zużywać się po prostu szybciej. Więc czasem warto sobie zostawić jednak włączoną tę opcję dwa przecinek cztery gigaherca. No i tak samo na górze możemy włączyć, jak i wyłączyć tę opcję. Warto pamiętać, że jeżeli sobie ją włączymy, możemy też udostępnić sobie nasz hotspot kodem Q R. Hotspot możemy też włączać i wyłączać przez nasze centrum sterowania. Tak wygląda ikona hotspotu. Możemy ją nacisnąć, żeby była szara i wyłączona, lub jeszcze raz nacisnąć, aby była niebieska i włączona. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!